Zaczynamy nowy film. Plik numer 1.
Znowu trekocze, jaka parynka, trekocze!
The Trooper! Czyli <laughs> Cooper.
Pan Cooper.
Posiedzimy rok na bezrobociu, to inaczej będziemy gadać. Tak, następny film o prosiakach na klatce. To... Zaczęli mozolnymi ćwiczeniami rzeźbić nienaganne sylwetki, potężne muskuły i silne barki. A. No ja tu poważną piosenkę śpiewam o sporcie, a ty tu co, jakąś wiochę odstawiasz? Na pochybel czarnym i czerwonym. Potężne muskuły i silne barki i kształtne brzuchy i kur... Skandal z udziałem krzyżowców absurdu zyskał miano afery okularowej i stał się początkiem kryzysu... Jezu. Ptaki cicho tu ćwierkają. Ptaki cicho tu ćwierkają.
Le, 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 le.
Proszę, jakiego mam fajnego syna rock'n'rollowca.
Wiocha, wiocha, wiocha! Wiocha, wiocha, wiocha!
See the part. No Jasiek, no do dupy to jest, no. O cholera.
Następny film o prosiakach zrobimy.
You take my life, but I take yours too.
Take my life, but I'll take yours too!
O, budowa perkusji trwa. Jak idzie? Do bani.
Bardzo dobrze.
Tak? To jest dobrze. No już ja piłkarzem nie będę. Mały, do roboty.
No ale
Czas tracimy.
wszystko robisz. A jakbyś sam spróbował.
Próbowałem robić sam! To mnie goniłeś! O, prosto na mnie. Że niepotrzebny jestem. Przecież przegoniłeś mnie przed chwilą, żebym nie robił tej perkusji. Powoli. Stój. O, gacie ci wystają ze spodni.
Oj, co z tego? Niech wystają.
I left alone. Left alone. My mind was blank. My mind was blank.
Ta da dam, tam. Ta da da da. Ta da da da. Ta. Nie, tak nie mogę, bo mnie walniesz tam.
Da, da, da.
No to jest metal czy piosenka religijna, człowieku?
O nie, ktoś tu jedzie.
O, trudno. My tu pracujemy. Dobra, oj. I skopają. Ja. O, no i walnąłeś mnie to w końcu.
Z jakichś powodów ludzie uznali, że gonitwa spoconych facetów w krótkich gaciach za kawałkiem. Za ile nie pytasz? Ludzie uznali, że gonitwa spoconych facetów w krótkich gaciach za kawałkiem. Posiedzimy rok na bezrobociu, to inaczej będziemy gadać. Gaciach za kawałkiem nadmuchanej z gumy. No weź, chłopie, no! To było dobre, teraz było dobre. No do bani taka robota, ty, nie wyłączyłem nagrywania w ogóle. Źle. Kurczę. Z jakichś powodów ludzie uznali, że gonitwa spoconych. <laughs> No! Na pochybelu czarnym. Kurczę! Za kawałkiem nadmuchanej gumy. No ja, no już dobrze było, no! Jaką? Jeszcze raz.
Za ile nie pytaj?
Nie, no do bani z taką robotą, no. Na pochybel. Czarnym i czerwonym.
Materiał do bani!
Gorsze rzeczy się robiło, nie? No przez tego małego to spaprane wszystkie ujęcia.
Materiał do bani! Materiał do bani! Materiał do bani!
<laughs> Jest szczególnie zabawna i interesująca! A miliony jej byłych fanów wyrażają swoje oburzenie podczas marszów protestacyjnych. Dobra, kurde, starczy tego.